Let's discuss the second commandment according to the oldest, that is the Jewish enumeration of the Ten Commandments.
Rozważmy przykazanie, które jest drugim według najstarszego, to jest żydowskiego sposobu numeracji, a pierwszym w tradycji chrześcijańskiej.
In Christian tradition, it's the first commandment. The most common translation begins, "You shall have no other gods before me."
Najbardziej popularne tłumaczenie to nie będziesz miał innych bogów obok mnie.
The commandment then goes on to prohibit both making idols and worshiping idols.
W kolejnych wersach 10 przykazań zabrania robienia bożków i oddawania im czci.
Most people, when they think of this commandment, understandably think that it only prohibits the worship of idols and the worship of gods, such as the ancient pagan gods of rain, of fertility, all the other nature gods, and chief gods such as the Roman Jupiter and the Greek Zeus.
Zrozumiałe jest, że większość ludzi myśląc o tym przykazaniu uważa, że zakazuje ono wyłącznie wielbienia starożytnych pogańskich bogów deszczu, płodności czy innych żywiołów, ziemi czy też bóstw jak rzymski Jupiter czy grecki Zeus.
However, there is a major problem with this understanding of the commandment.
Rozumienie tego przykazania w ten sposób jest jednak problematyczne.
Since no one today worships these gods, let alone worships idols made of stone, most people think that this commandment is irrelevant to modern life.
Jako że nikt w naszej kulturze nie oddaje czci ani tym, ani innym starożytnym bożkom, większość ludzi wnioskuje, że przykazanie to nie ma odniesienia do naszej rzeczywistości.
The irony, however, is that this commandment is not only relevant to modern life, it is in many ways the mother of all the other commandments.
Jednakże ironicznie jest ono nie tylko aktualne, ale też pod wieloma względami jest fundamentem pozostałych przykazań. Dlaczego jest ono tak istotne?
Why is it so relevant today?
Ponieważ mamy dziś tyle samo bożków, co w starożytności.
Because today we have as many false gods as the ancients did. And why is it the mother of all the other commandments?
Dlaczego jest fundamentem innych przykazań?
Because if we identify false gods and avoid worshiping them, we will eliminate one of the greatest barriers to a good world, false gods.
Ponieważ jeżeli rozpoznamy fałszywe bóstwa i unikniemy bałwochwalstwa, zlikwidujemy tym samym jedną z największych przeszkód na drodze do lepszego świata.
So let's begin by defining a false god.
Zacznijmy zatem od definicji bożka.
The point of biblical monotheism is that there is only one God, and that only this God, the creator of the universe, who demands that we keep these 10 Commandments, is to be worshipped.
Biblijny monoteizm głosi, że jest tylko jeden Bóg, Stwórca Wszechświata, domagający się przestrzegania 10 przykazań i tylko Jego mamy wielbić.
Why?
Dlaczego? Po pierwsze, ponieważ jeden Bóg oznacza jedną ludzką rasę.
First, because one God means one human race.
Możemy być braćmi i siostrami tylko pod warunkiem, że mamy wspólnego Stwórcę lub Ojca.
Only if we all have the same creator or father, as it were, are we all brothers and sisters.
Po drugie, posiadanie wspólnego rodzica oznacza, że żadna osoba lub grupa nie jest ze swej natury lepsza od innej.
Second, having the same parent also means that no person or group is intrinsically more valuable than any other. And third, one God means one moral standard for all people.
Po trzecie, jeden Bóg oznacza jeden moralny standard.
If God declares murder wrong, it is wrong for everyone, and you can't go to another God for another moral standard.
Jeśli Bóg twierdzi, że morderstwo jest złem, jest ono złem dla wszystkich i nie możesz zwrócić się do innego Boga po inną wersję.
When anything else is worshipped, bad things result.
Jeśli czcimy coś poza Bogiem, przynosi to złe skutki.
Not only things that can obviously lead to evil, such as the worship of power, or race, or money, or flag, but also things that are almost always seen as quite beautiful, such as art, or education, or even love.
Nie chodzi tylko o rzeczy, które w oczywisty sposób mogą prowadzić do zła, jak kult władzy, rasy, pieniędzy czy flagi, ale również te postrzegane jako piękne, to jest sztuka, edukacja czy miłość.
Yes, any of these often wonderful things, when worshipped, can lead to terrible results.
Uwielbienie dla jednej z nich może prowadzić do tragicznych rezultatów.
Take art.
Wielu złych ludzi w historii kochało piękną muzykę i sztukę.
Many of the cruelest humans in history loved beautiful music and art. But as a music lover, I learned early in life the sad fact that great music can be used to inspire people to follow evil just as much as it can be used to inspire people to do good.
Jako miłośnik muzyki wcześnie przekonałem się, że wspaniała muzyka może zostać użyta jako inspiracja zarówno do podążania za złem, jak i do czynienia dobra.
The great Hollywood director Stanley Kubrick vividly made this point in his classic 1971 film, A Clockwork Orange.
Wielki hollywoodzki reżyser Stanley Kubrick zobrazował to jaskrawo w swoim filmie Mechaniczna pomarańcza z 1971 roku, w którym mężczyzna dopuszcza się gwałtu i morderstwa przy dźwiękach muzyki poważnej.
In it, men rape and murder while classical music plays in the background.
Take education.
Edukacja pełni ważną rolę od przygotowania ludzi do życia zawodowego do zrozumienia otaczającego nas świata.
We all recognize how important education can be, from preparing people to be able to find work to understanding the world. But education in and of itself, divorced from the higher ends of God and goodness, can lead, and often has led, to great evil.
Jednak sama w sobie, pozbawiona Boga i dobra jako naczelnego celu, również może skutkować i często skutkowała złem.
Many of the best educated people in Germany supported Hitler and the Nazis, and almost all of the Western world supporters of the genocidal regimes of Stalin in the Soviet Union and Mao in China were highly educated.
Wielu świetnie wykształconych ludzi w Niemczech popierało Hitlera i nazistów. Niemal wszyscy zachodni zwolennicy ludobójczych reżimów Stalina w Związku Radzieckim i Mao Tse-tunga w Chinach byli doskonale wykształceni.
There is nothing about a PhD that guarantees a person will be wiser, kinder, or more ethical than someone with only a high school education.
Doktorat nie gwarantuje, że jego posiadacz będzie mądrzejszy, bardziej kulturalny, godniejszy szacunku niż osoba bez wykształcenia.
The same holds true even of love.
To samo dotyczy miłości,
Love, of course, is so often beautiful, but it too can lead to evil.
która zwykle jest piękna, lecz podobnie może prowadzić do zła.
In the 20th century, people who put love of country above love of God and goodness often committed terrible evil.
W XX wieku ci, którzy miłość do kraju przedkładali ponad umiłowanie Boga i dobra, często dopuszczali się potwornych czynów.
And here's a test for you.
A oto test dla ciebie. Wyobraź sobie, że twój ukochany zwierzak oraz osoba, której nie znasz, a zatem nie możesz kochać, toną.
Imagine that the pet you love and a stranger, a person you don't know and therefore could not possibly love, are drowning. Do you first try to save your pet or the stranger?
Ratujesz zwierzę czy nieznajomego? Jeśli miłość jest celem samym w sobie, ratujesz zwierzę.
Well, if love is an end in itself, you save your pet.
Lecz jeśli traktujesz życie ludzkie jako wartość wyższą niż miłość, nie podążysz za jej głosem.
But if you hold human life as a higher value than love, you won't follow love. This commandment made the ethical revolution of the Bible and of the Ten Commandments, what is known as ethical monotheism, possible.
Drugie przykazanie uczyniło etyczny monoteizm zainicjowany przez Biblię i 10 przykazań możliwym. Czcij dawcę 10 przykazań, a uczynisz świat lepszym.
Worship the God of the Ten Commandments, and you will make a good world. Worship a false god, no matter how noble sounding, and you will end up with a world of cruelty.
Oddawaj chwałę bożkom, nieważne jak szlachetnym z pozoru, a skończysz w świecie pełnym okrucieństwa.
I'm Dennis Prager. Join Prager University. Subscribe to our YouTube channel and sign up for free at PragerU.com.